Cześć moi drodzy, witam bardzo serdecznie, z tej strony e, Karolek dziewięćdziesiąt pięć, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. To jest dobry moment, żeby zostawić mistrzowską łapeczkę. Zawsze początek odcinka jest dobrym momentem na zostawianie mistrzowskiej łapki, a jak pewnie słyszycie po psutym radiu w tle, jesteśmy w sześćdziesiąt sekund, coś czego dawno nie było na kanale. Moi drodzy, jak pewnie widzieliście niedawno odcinek, w którym mówiłem o rozpierdziel ten dziennik, żeby nie mówić już e, brzydko, oczywiście zmiana nazwy serii, próbuję przygotować piosenkę sześćdziesiąt sekund, także fajnie by było, jeżeli co odcinek będziecie zostawiać jakąś ilość łapek. Powiedzmy trzydzieści tysięcy to będzie dobra liczba, zostawiajcie trzydzieści tysięcy łapeczek, jeżeli przez kilka odcinków ta frekwencja się utrzyma, to ja publikuję dla was piosenkę z sześćdziesięciu sekund na kanale. Mam nadzieję, że też będziecie czekać, także zostawiajcie łapeczkę i zapraszam do oglądania filmiku. Teoretycznie dzisiaj e, nie będzie e, żadnego takiego challenge'u od was, czyli czytania z komentarzy i ten komentarz spowoduje to, że e, powstaje odcinek, natomiast są dwa nowe wyzwania, które sobie zrobimy. Pierwsze wyzwanie to jest obóz harcerski Timiego. Zbierz zapasy i członków rodziny, bla bla bla, i musimy zebrać praktycznie wszystko. To jest ciężkie i oczywiście nagrodą jest kapelusz skauta dla Timiego, także no postarajmy się i naprawdę jest dużo zbierania. E, nie wiem, czy uda mi się za pierwszym razem, bardzo bym chciał, nie ukrywam, że nie. Apteczkę oczywiście na wszelkie obrażenia, od nacięć naskórka po dekapitację, twoja starą. Dobra, i oczywiście mamy mało czasu i będziemy musieli zbierać. Musimy zabrać tak ze sobą przede wszystkim to. Później mamy oczywiście apteczkę i wodę, także wszystko w jednym pomieszczeniu tutaj się udało y, zmieścić. Zabieramy to y, ze sobą, tu już nic więcej nie ma. Po drodze mogę jeszcze zabrać mapę. Nie mogę zabrać mapy, aha, bo apteczka zabiera y, dwa miejsca. Dobrze, powolutku, teraz tak, tutaj mamy to, strzelbę i żony nie musimy zabierać, także tutaj... Posuń się, gruba! Tutaj mamy karty, które musimy oczywiście zabrać, oczywiście, i jeszcze weźmiemy ze sobą mapę, co jest bardzo ważne, bierz tę mapę! Dobra, powolutku, teraz będziemy mieli y, oczywiście Timiego, ty, gdzie bym syna nie wziął, ty, challenge z synem, dla syna to jest wszystko zrobione, a go nie wziąłem ze sobą. Dobra, bierzemy oczywiście zupę. Teraz mamy jeszcze tak, walizkę oczywiście, później będzie latarka, o kurde, mało czasu, połowa czasu już zleciała. Dobra, walizkę daliśmy, teraz tak, maska przeciwgazowa i latarka. I nie widziałem jeszcze y, siekiery, kuźwa, nie wiem do końca, w którym pomieszczeniu może znajdować się y, siekiera, może tutaj gdzieś w kuchni, nie, niestety jej nie ma. Bardzo mało czasu, siekiera chyba tam jest, chyba tam jest, chyba tutaj. O Boże, nie, nie zdążę, poradnik tego skauta widzę, ale nie widzę siekiery. Nie! Brak ci czasu, była w kuchni, cholera jasna, za pierwszym razem się nie udało. Wow, to było ciężkie, to jest ciężkie wyzwanie. Nie dostaniemy kapelusza skauta dla Timiego, bo nie przeszliśmy prostego wyzwania, no niezłe jaja. Dobra, fokus, mamy tu amunicję i będzie jeszcze woda, spray woda. Dobra, teraz fokus, fokus, skupienie. I dobra, pierwsze, e, drugie e, i oczywiście jeszcze latarkę biorę ze sobą. To już mamy trzy rzeczy i mapę po drodze, także cztery rzeczy zebrane jest naprawdę nieźle. Pierwsze pomieszczenie, tutaj mamy wodę, warcaby, dla warcab nie opłaca się tu przychodzić, radia nie potrzebujemy, także pierwsze po- Posuń się, kuźwa, fotel! Fotel, nie rób mi tego! Dobra, tutaj będziemy mieli tak, strzelbę.
I jeszcze mamy tutaj karty, także karty się przydadzą. Tutaj jeszcze wracam oczywiście e, po walizkę. Dobra, i kolejne pomieszczenie będzie opróżnione z wszystkiego. Oczywiście zupa i walizka. To już mamy zrobione. Teraz tak, brakuje nam tego, tego i tego jeszcze. I ja pierdolę, trochę tych rzeczy jest. Tutaj mamy oczywiście e, apteczkę i nic więcej tutaj nie ma. Oczywiście poradnik młodego skauta i, i nic więcej nie przyniosę. Cholera, syn, y, siekiera i maska przeciwgazowa. Tutaj chyba się uda za pierwszym razem to zrobić. Tak? I... O, no jeszcze muszę wrócić po maskę przeciwgazową. Dobra, walka z czasem. Walka z czasem. Szybciej, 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 szybciej. Tylko nie weź grubej Mary Jane. Tylko nie gruba Mary Jane. Nie! Maska przeciwgazowa, zdążymy! Zdążymy. Jest! Mamy to! Mamy to! Challenge zrobiony i oczywiście nagrodą będzie kask dla Timiego. Musiałem zrobić format komputera, także wyzerowała mi się gra i mam na chwilę obecną tylko kask Timiego, który sobie zrealizuję może w dzisiejszym odcinku. Zobaczymy. Dobra, tyle i jeszcze mamy jedno wyzwanie, które nam doszło, które już wam oczywiście pokazuję. Jest to wyzwanie mister Roboto. Zbierz zapasy członków, bla, bla, bla i musimy zebrać całą rodzinę, siekierę, bla, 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 i dostaniemy nagrodę cylinder dla każdego z członków rodziny Cylinder. Yy, jeszcze nie wiem, jak wygląda, ale cylinder kojarzy mi się, nie wiem, no, z y, polską muzyką, może narzeczona mnie zaraziła e, taką muzyką Grabarz, nie wiem, czy kojarzycie z Strachy na Lachy, ewentualnie Pidżama Porno, na pewno musicie kojarzyć, to takie, takie polskie zespoły z dobrą polską muzyką. Dobra, i teraz to zbieramy oczywiście jeszcze siekierę po drodze, jeśli uda mi się, o, za dużo miejsca to zajmuje, no dobra, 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 to bez kitu. Dobra, teraz tak, mapa oczywiście, warcap nie musimy, także tyle dobrze, radia tutaj nie ma, więc tu już nie przychodzimy. To pomieszczenie sprawdzamy sobie bez niczego, oczywiście zupa szpreju nie musimy brać ze sobą, także tutaj też już nie przychodzimy. Dobra, pierwsze dwa pomieszczenia z głowy, teraz tak, a jeszcze nie odłożyłem tego do schronu, niestety, przepraszam najmocniej. Troszkę ciężko się skupić. Radio, a oczywiście jeszcze muszę zabierać członków rodziny, ona zabiera trzy miejsca, ja pierdzielę, duża jest, duża i dużo zajmuje. Teraz tak, poradnik młodego skauta mamy tutaj. Yy, może jeszcze wezmę ze sobą żonę i maskę przeciwgazową. I teraz będzie tylko siekiera i Timmy. Siekierę widzę, ale Timiego jeszcze nie widziałem. Timmy, gdzie jesteś? Pokaż się. Timmy. Czekajcie, siekiera. Timmy! Timmy! Jest, dobra, widzę syna. Dobra, mamy... Ty, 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 dawaj. Nie blokuje mnie lampa. Dobrze, ale zdążyłem i wszystko zebrane, także no, to było nawet łatwe. Nie powiem, że to było trudne, bo było bardzo łatwe. Jeszcze z takimi okularami, takie bardzo, powiedziałbym, steampunkowe podejście do tematu. Dobra, tylko to, a on ma jeszcze ten kap, kap, kapelusz, dobra. No i tyle, tak to wygląda. I fajnie, bardzo dziękuję za wyzwania, teraz przechodzimy do odcinka. I dzisiaj, moi drodzy, niespodzianka, postanowiłem, że będę grał na Carbombie. Czyli tryb trudny, bardzo trudny. Apokalipsa na trybie klasycznym, Car Bomba, czyli bardzo trudno. I postanowiłem, że będziemy zbierać wszystko jak leci. Weźmiemy Teda, no bo musi wbiec do schronu. I pierwszą osobę, która pojawi się przy nas, czyli będzie to... Timmy jest bliżej, w sensie, że ona... Timmy jest najbliżej, <laughs> cholera jasna, dobra, może być Timmy, niech będzie scout. Może się uda, dobra, czyli zbieramy wszystko stąd, nikt więcej z nami do schronu e, nie pójdzie. O, to było w miarę blisko, walizkę też mogę z sobą wziąć, maska przeciwgazowa. Ej, to będzie dobra carbomba, czuję, to będzie dobra carbomba, bo jest tu naprawdę dużo ciekawych... Kuźwa, nie teraz, no.
Nie ma to jak wrócić do zbierania po szybkim domofonie, który gdzieś tam dzwonił. Dobra, tutaj mam jeszcze jedzenie, radio się... A, nie ma miejsca, no przepraszam najmocniej, Boże. Już prawie połowa czasu zleciała, także jazda z tematem radio. Oczywiście weźmiemy ze sobą, zupa i woda może być. E, pyk. Coś jeszcze tutaj jest ciekawego? Chyba w tym pomieszczeniu. E, nie. No i e, dobrze, teraz mamy tutaj tak, latarkę, która to również się e, przyda. Odłożę ją, dlaczego też nie. Nie mamy kilku ważnych, bym powiedział, rzeczy. Może skupię się na jedzeniu bardziej, w sensie na piciu. Nie, w sumie picie to jest... No czemu nie podniosłeś tego, wariacie, ty głupi? Dobra, jeszcze spray mamy ze sobą, ale nie widziałem tam apteczki. Czy jeszcze raz opłaca się biec? Po wodę na pewno. I to była apteczka, cholera jasna, nie zdążyłbym już apteczki. No ale dobra, tak będzie wyglądała Tsar Bomba, trochę rzeczy pozbieranych i mamy oczywiście w schronie Timiego oraz... Tak wygląda sytuacja w schronie, nie jest najgorzej. Trzy jedzenia, trzy picia, oczywiście spray, mamy maskę przeciwgazową, nie ma siekiery. Szkoda troszkę, że nie ma siekiery, ale mamy mapę, mamy radio, także jest całkiem nieźle i nie ma kart, co będzie ciężkie w porozumieniu się z wojskiem, ale zobaczymy, kto wyjdzie na ekspedycję i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tim jest bezpieczny, bla, bla, bla. Tutaj mamy też Teda. E, no i co? Na razie e, jakiegoś tam racjonowania specjalnego nie mam, to są pierwsze dni, więc to jest zbędne. Na chwilę obecną uwierzcie mi, że to jest zbędne, nie będę tego nawet robił. On zmęczony jest? Nie, Ted po prostu i Timmy. Czyli nic specjalnego się nie dzieje. Tsar Bomba, zobaczymy, jak sobie poradzimy z tymi wszystkimi rzeczami, które udało nam się zebrać. Ekspedycji jeszcze nie będę szykował. Dobre wieści z ogłoszeń rządu wynika, że w naszej okolicy zrzucane będą skrzynki z zapasami. Z tego co wiem, to skrzynki z zapasami zazwyczaj niszczą maskę gazową, ale zaryzykuję tym razem, bo mówiliście, że nie zawsze tak jest. Błagam, panie zrzucający skrzynki, daj zapasy. <gasps> Ja pierdolę! Tsar Bomba! Dwie zupy i dwie wody, ja pierdyle, ale pięknie. Ted nie pożyje długo bez picia, no tak? Co ty nie powiesz? Dobra, zasłużył sobie pragnienie i pragnienie, dobrze, pijcie, spokojnie, mamy teraz tyle wody, jesteśmy nieśmiertelni. Fucking immortals! Dobra, ekspedycja jak najbardziej przygotujemy, może jesteśmy bezpieczni w tych czterech ścianach, ale nie mamy, mamy inne zmartwienia, nikt z nas nie może się porządnie wyspać, bla, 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 dobra, walić to. Y, oni pewnie teraz będą zmęczeni przez to, ale zobaczymy, jak się potoczy. Oczywiście, no, tutaj widzę, Timmy jest zmęczony, Ted nie, na szczęście, więc on będzie mógł pójść na ekspedycję z maską przeciwgazową, której nie rozwali, więc przyniesie dużo ciekawych rzeczy. Racjonowania teraz nie ma, bo nie są głodni. Ekspedycja oczywiście Ted, chociaż czwarty dzień to jest wcześniej, ale Puzon wjeżdża na salony, także e, no brakuje tu Mary Jane oczywiście. E, wiecie co, chyba jeszcze nie będę wysyłał ekspedycji. Jeszcze na chwilę obecną odpuszczę, nie wysyłam nikogo, póki, no zobaczymy, może później będą zmęczeni, także będzie ciężej. Ale na razie nie chcę wysyłać ekspedycji, bo obawiam się, że e, nie przyniesie po prostu nic fajnego. Zobaczcie, mamy tyle wody, tyle zupy, także jest spoczko, nie musimy się niczym przejmować. Timmy wydaje się być okej, jak tam są już głodni? Zmęczony jest Timmy po prostu. Dobra, nie są głodni, czyli zupa jest o gówno rozsześć, nawet na Tsar Bombie. Ekspedycje nie, dzień piąty mija nam bardzo powoli i spokojnie. Może radio, coś, jakieś eventy z radiem będą ciekawe. Może o, Timmy już nie jest zmęczony, chyba się wyspał, a Ted jest tylko spragniony. Pragnienie, a tutaj Też pragnienie, czyli woda. No więcej wody jest potrzebne zdecydowanie. Dobra, od razu będę im dawał, no bo mają trochę tego. Jeszcze także spoko. Ekspedycji jeszcze nie szykuję, jeszcze powoli. Co to takiego brzmi jak jakieś dudnienie w oddali, ale robi się głośniejsze. I dlaczego wszystko się telepie? Cholera, to trzęsie nie ziemi. Łapmy za coś i trzymajmy się mocno. No i zaczynają się schody, bo czegoś musimy się pozbyć. Radio zostawiłbym ze sobą. Maska przeciwgazowa i latarka, czyli nie będziemy mogli <laughs> wychodzić na ekspedycję. Znaczy będziemy mogli, ale ktoś przyjdzie chory i przy okazji, moi drodzy, nie będziemy mogli zdobyć pancake'a, bo rozwali się latarka, chyba że ktoś ją przyniesie z ekspedycji. Dobra, radio jest ważniejsze, trzęsienie ziemi, ba, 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 wszystko się porozpierdzielało, maska przeciwgazowa oraz latarka, dupa. No jak to car bomba, dzień siódmy, także to nie będzie e, łatwe, ale mamy radio, czyli nie jest najgorzej. Zostało radio, także spoko, głód, głód, czyli dzień siódmy i dopiero zgłodnieli, kuźwa, jedzcie zupę, najlepiej całą, nie żałujcie sobie ekspedycję. Jeszcze nie będę szykował tej ekspedycji, słyszycie, to nie, może dlatego, że nikt nic nie mówi. Użyję radia, jeżeli się zepsuje, to to jest najgorsza carbomba, jaką zacząłem. O, jeszcze działa, także nie jest najgorzej, radio. Coś tam pewnie rząd mówi, że o, la, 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 szczęśliwym trafem wzięliśmy sobą radio, możemy posłuchać muzyki, wciąż grają jakąś muzykę, prawda? Czyli nic o rządzie na razie. No nie jest najlepiej. Dobra, dzień ósmy. Mówiliście, że tam chyba po dziesiątym czy jedenastym dniu kończy się promieniowanie. Dziś ktoś zapukał do naszych drzwi, ale gdy je otworzyliśmy, znaleźliśmy leżącą na ziemi walizkę. Czy warto ryzykować? Chyba nie. Chyba nie, bo na razie dobrze nam idzie, także nie będę tutaj specjalnie ryzykował. Dzień dziewiąty, proszę bardzo. Leci, leci jak leci po prostu. sześćdziesiąt sekund. Leci sobie bardzo powolutku. Pragnienie i pragnienie, czyli tutaj też oczywiście od razu dajemy wodę, radio. Bardzo głośno gra radio, to jest jakieś dziwne promieniowanie, które mnie irytuje. Jeszcze nie szykuję ekspedycji, zawsze marzyło nam się, aby blablabla. Co mnie to obchodzi, co wam się marzyło, jesteście w schronie, jesteście zdani na siebie, walczcie. No i dobra, tutaj, moi drodzy, być może powinniśmy się zająć planowaniem wycieczek, nie teraz. Głodni już są? Nie, nie są jeszcze głodni, także zupy. Woda idzie zdecydowanie bardziej. Dzień dziesiąty. Może po trzynastym dniu będę wysyłał ich dopiero na ekspedycję. Czemu nie zrobić użytku z naszego radia? Być może ktoś nawet nadaje coś ważnego. Dobra, użyjmy, tylko się nie psuj. Tylko się nie psuj. Dzień jedenasty, tylko się nie zepsuło. No to bardzo dobrze. Radio nie jest zepsute, także jeszcze walczymy. Nic, nic i nic, czyli rząd gówno ma nas w dupie. Na Carbombie jakby się udało uwolnić, to by był hit. Dobra, ekspedycja dzień jedenasty i jeszcze nie. Aha, to jest ta szybka ekspedycja. Dobrze, wyślijmy oczywiście Teda i zobaczymy, czy on szybko wróci. Nic mu się raczej nie stanie, nic ze sobą też nie przyniósł. O, przyniósł kłódkę chyba. Przyniósł kłódkę, tak mi się wydaje. Gdy odebraliśmy telefon, słyszeliśmy bla, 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 odrobina wody. Czy kłódka była w schronie od początku? Wziąłem tę kłódkę jakoś bardzo przypadkiem, no ale dobra, jak tam z racjonowaniem? Ted nic, tutaj Timmy pragnienie. Dobrze, on jest scoutem, więc potrzebuje tej wody i teraz już będę szykował ekspedycję od dnia trzynastego. Nasze informacje na temat świata, bla, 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 użyjmy rady i zobaczymy, czy coś tu się wydarzy więcej. No w każdym razie się nie zepsuje, także jest dobrze, użyliśmy tego radia i co, może już rząd, jakieś tam komunikaty. Zdołaliśmy uzyskać słaby sygnał i dostroić się do częstotliwości z komunikatami rządowymi. No dobrze, to jest ważne. Timmy głód. To masz żryj, no i co? I oczywiście wyślę syna, nie będę Teda wysyłał i damy mu ze sobą.
Może warcaby, rozłoży je jakoś i będzie wiadomo, gdzie jesteśmy. I Puzon wjeżdża na salona, a Timmy spierdziela na ekspedycjony. <laughs> Po, po hiszpańsku, które powiedział ekspedycją, prawda? Nawet bym powiedział po włosku. Dobrze, daliśmy mu to. Oczywiście on poszedł na ekspedycję. E, nie był już głodny. O, tutaj głód i pragnienie od razu. Ulala, no dobra, no to jedz i pij, prawda? Nie będę ich głodził. Albo wciąż będziemy siedzieć, albo użyjmy radia. No dobrze. Wojsko, powiedz mi, wojsko, co tam ciekawego u ciebie? Taka muzyczka, prawda, jakiś kurde groove, taki powiedziałbym folkowe, funkowe utwory przenosi radio, jeszcze żyje. Wiedzieliśmy, że on nie upadł i przybędzie nam na ratunek. W dniu piętnastym się o tym dowiedzieć. Trochę upokarzająco, no ale to car bomba, także wiedziałem, czego się spodziewać. Zawsze marzyło nam się przyjęcie z wielkim tortem. Gówno prawda, może Timmy przyniesie tort, ewentualnie z, stworzony, nie wiem, z fekali zombiaków, którzy zostali napromieniowani i znajdują się na zewnątrz. No ale dobrze, e, być może powinniśmy się zająć planowaniem wycieczek. Nie, ja myślę, że to jest beznadziejny pomysł, nie będę tego na razie robił, bo też po co tak nie jest ani głodny. Co to było? Szczur, szczury, strzelaj w szczura, ty, bo nam zeżre zupę. Zupa jest ważna. Strzelaj. Rozwali się pewnie strzelba. Strzelba rozwalona, tak jak myślałem, ale przynajmniej już nie ma szczura z nami, tak? Nasze puszki są bezpieczne, ale straciłem, prawda, karabin. To jest karabin, to już nie mogę, zobaczcie, naciskam, to nie jest karabin, to jest po prostu uszkodzony karabin. A to jest karabin, byłby naciśnięcie, przeładowanie, pff, nie wiem, wiecie jak to jest, nie? Z shotgun, pff, nie strzały, no to tak samo <laughs> ze ściany wypadła cegła, jak najbardziej się zgadzam, to jest prawdopodobnie zupa, albo się rozchoruje. Czy będzie pięć zup, jak to na carbombie? Jest pięć zup, czyli to była zupa wypadająca ze ściany. Ja tu nie widzę cegieł w ogóle, tu gdzie ze ściany wypadła cegła, no co wy. Dobra, w każdym razie to była zupa. Już znam na tyle sixty seconds, że wiem, czego mogę się spodziewać w większości. Oczywiście są momenty, które mnie zaskakują i jest nieźle. Robi się ohydny, ale nie mam apteczki. Na razie jeszcze zostawię, bo jak wróci Timmy i będę musiał skraftować apteczkę, to miejmy nadzieję, że będzie taka możliwość. Wraca Timmy, jest chory? O, jest chory? To, ale przyniósł maskę przeciwgazową i więcej zupy, i więcej wody! Timmy, brawo! Dwie zupy, dwie wody, e, maska przeciwgazowa, ale stracił warcaby. Dobra, czyli kontaktu z wojskiem nie ma żadnego, apteczkę mu dać nie mogę. E, głód, choroba, zmęczenie, no czyli dam mu po prostu tylko e, jedzenie. No i dobrze, zupy mamy pełno. Ekspedycję przygotujmy, bo im szybciej wyślemy na ekspedycję e, naszych bohaterów teraz, ja mogę dać mu maskę przeciwgazową i on sobie jakoś poradzi. Dobra, inne miejsce zaznaczmy na mapie. Wydawało nam się, że gra w ciszy to wspaniały pomysł. Sorry, beka mi się, bo jadłem niedawno yy, żarcie. No jadłem jedzenie, prawda? Jak to w schronie w sixty seconds, tak tutaj też tak się zdarza. Pragnienie i głód, damy oczywiście wodę i yy, jedzenie. I na ekspedycję wyślemy jego, damy mu maskę przeciwgazową. No i co? Ojczulku, wracaj z czymś dobrym, może z apteczką. Zobaczymy. On maski przeciwgazowej zazwyczaj nie rozwala, także Timmy teraz sobie posiedzi sam w schronie. To jest karabin, uszkodzony karabin, prawda? No i powolutku. Timmy jest bardzo głodny, dzień dwudziesty pierwszy, także leci sobie głód, choroba, zmęczenie. To damy mu, mu oczywiście zupę. Nasze zapasy są bardzo ograniczone, robimy się coraz bardziej zdesperowani. Pożyczenie z domu starców. Niech będzie Timmy, poradź sobie z tym, zobaczymy, jak to się skończy.
Czy Timmy da radę sam? Dał radę sam. Ja! Ja! dziesięć zupy, ty, cztery i pół butelki wody. Czyli Timmy sam poszedł do domu starców i ograbił. Timmy, ty złodzieju, bandyto, kryminalisto! Dobra, dam mu też wody trochę, bo zasłużył sobie. Zawsze chcieliśmy mieć jakieś zwierzę domowe. Kot, pies, nieważne. Teraz mają swoją własną kolonię karaluchów. Dobra, rozwal te karaluchy, trudno. Może e, Ted przyniesie wspaniałą apteczkę i będzie lepiej. Oczywiście zużyliśmy to, karaluchów już nie ma, także jesteśmy zdrowi. On jest strudzony, przy okazji ma pomarańczowe plamki na sobie. To jest oznaka strudzenia, nic teraz mu nie będę dawał. Jedziemy do przodu. Nigdy nie spodziewaliśmy zobaczyć się gówna. E, posprzątaliśmy. Ted wraca, jest zmęczony. Rozwalił maskę przeciwgazową, ale przyniósł trochę więcej wody, także nie jest najgorzej. Dwie wody, jedna maska przeciwgazowa i pym, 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 pym. Puzon, prawda? <laughs> Porąbany jestem. Choroba, zmęczenia, on jest tutaj głodny, także jemu damy e, żarcie. Ekspedycja, żadnej ekspedycji. Mapa rządowe, trwają przygotowania wojska i chcą wszyscy stawili się w określonej z góry lokacji. No dobra, dajmy to. Ale mam nadzieję, że Timmy jeszcze wyzdrowieje. Fajnie by było, bo jakby wyzdrowiał, chociaż nie mam teraz maski przeciwgazowej. Ted, szybko, e, musisz przestać być zmęczony. Dobrze, może damy jedzenie i picie, głód, zmęczenie, pragnienie, choroba. Dobra, jedzenie i picie macie. Zupy to mam trzy i pół kilo, także o nic się nie martwię, ekspedycji nie szykuję. Dzień dwudziesty piąty leci powolutku, bardzo powolutku leci, ale leci. Dzień dwudziesty szósty. Tutaj nawet nie będę robił racjonowania, bo też po co, bo dałem im i jedzenie, i picie, także Ted jest głodny, mam to w dupie. O, handlarz oferuje jedną wodę za... Takie pierdoły? A ja nic nie mam przy okazji, to gówno, to nie dostanę ani jednej wody, chyba żebym go ograbił. Jakby była jeszcze opcja ograbienia handlarza z jakimś tam ryzykiem, nie wiem, poniesienia strat yy, i dostania za to wodę albo coś, to by było fajne. Twórcy, jak oglądacie, to wiedzcie, że yy, coś się dzieje, prawda, że to była fajna opcja. Dobra, jak to tutaj? Zmęczenie, choroba, zmęczenie, strudzenie, prawda, także nic specjalnego, ekspedycję może przyszykujmy, bo yy, Ted wyzdrowienie, karaluchy już dawno przestały się z nami bawić. Tu nie ma karaluchów, a nie, jest jeden, ale posprzątałem schron, więc dlaczego? U, jakieś tam kaszlenie. Powoli, bo się rozpier... O, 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 prawda, życie z karaluchami nie może być yy, chyba coś tam. Pragnienie choroba, pragnienie zmęczenie. Dobra, jazda, jedzcie i pijcie. Ekspedycja nikt, prawda, bo, bo nie mogę po prostu, bo oni są oboje zmęczeni, a Timmy przy okazji chory. Dzień dwudziesty dziewiąty i jeszcze żyje skubany, ale Ted, powinieneś już kończyć te wygłupy i być na tyle niezmęczony, żeby pójść na ekspedycję. No gościu, dzień dwudziesty dziewiąty, trzydziesty dzień. Ty, a teraz mi naszła taka chęć, z racji tego, że to jest car bomba, naprawdę mamy niezłe zapasy, ale chciałbym uśmiercić naszych głównych bohaterów. Może będziecie na mnie źli, nie wiem, ciężko mi powiedzieć, zróbmy coś takiego szalonego, czego jeszcze nigdy nie zrobiliśmy, nie karmy ich. Mamy tyle zapasów, po prostu ich nie karmmy, zobaczymy, ile wytrzymają na car bombie, dzień trzydziesty pierwszy. To jest ryzykowne, ale no dobra, spróbujmy. No niby fajnie, car bomba, tyle zapasów i tak dalej, ale... A zaryzykuję, no przecież umiem grać w tę grę, więc mogę powtórzyć taki wyczyn. Tyle jedzenia, tyle picia. Mm, Karaluchy jest dzień trzydziesty pierwszy i kto pierwszy odejdzie? Timmy czy Ted? Mam nadzieję, że ktoś umarł.
Trochę szkoda mi. Odwodnienie i <laughs> są odwodnienie, jak teraz ich nie dam wody im. A macie wszystko, dobra, nie, jeszcze nie będę ryzykował, spokojnie. trzydziesty drugi dzień, żadnej ekspedycji, bo Ted jest dalej zmęczony. No tutaj wydaje mi się, że mógłbym dojechać bardzo daleko, dzień trzydziesty trzeci. Ty świnio! Nakarmiłem cię, napoiłem! Uszkodzony karabin, szaleństwo, strudzenie, ale nie jest zmęczony! Ted oszalał, Ted wypoczął. Prawda? Kali jeść, kali pić. <laughs> Prawda? Dobra, ekspedycję przygotujmy. Na zewnątrz jest niebezpieczna i uzbrojona po zęby pewnie ta kobieta, co strzela w te pająki, prawda? Dobra, dzień trzydziesty czwarty. Mm. I mogę wysłać Teda na ekspedycję. To nie będzie głupie. Ciekawe, czy jeżeli teraz wyślę go na ekspedycję i dam mu, powiedzmy, mapę, czy to jest koniec gry? Wydaje mi się, że nie. On jest zwariowany, ale powinien przyjść. Tak, to jest koniec gry. Zaryzykowałem i dobrze w sumie, że zaryzykowałem, bo teraz będę wiedział, że jeżeli zostajemy sami w schronie i wychodzimy, to już nie ma na to szans. Ted niechcący wszedł w sam środek obozu bandytów i wpadł w ich parszywe łapska. Ekwipunek, okej, nie udało nam się przetrwać, bla, bla, bla. Przeżyliśmy czterdzieści jeden dni, to jest dobry wynik, plus te wszystkie wyzwania, które na dzisiaj zrobiliśmy na Carbombie. No jeżeli bym tak nie ryzykował, wiecie o co chodzi, nie? Po prostu no jeszcze trzeba by było mieć apteczkę i to by była naprawdę dobra carbomba, dobre zbieranie. Dobra! Tyle! To nie był puzon, ale tyle. Nie przetrwaliście czterdzieści dni, cztery wody wypite, cztery oczywiście jedna czwarta zjedzona zupa cztery, ekspedycje udane cztery na trzy, to jest, zawsze mnie to zadziwia, czemu jest więcej udanych ekspedycji niż tych, na które poszliśmy, no ale... Bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcineczka sześćdziesiąt seconds, mam nadzieję, że odcineczek się podobał, zostawiajcie dużo łapeczek, co trzydzieści tysięcy łapeczek wjeżdża kolejny odcinek i przy okazji będę widział, że czekacie na piosenkę sześćdziesiąt seconds, którą niedługo pewnie będę publikował, także macie szansę pokazać, że czekacie na pioseneczkę i trzydzieści tysięcy łapeczek to jest kolejny odcinek, plus to, że wiem, że czekacie na piosenkę. Tyle, moi drodzy, ode mnie, wiecie, na Facebooka, Instagramie, jeżeli chcecie, kupcie mistrzowską koszuleczkę i tyle, y, łapeczka i mistrzowski łokieć y, ode mnie, oczywiście prawy, bo prawy zawsze zostawiam ze sobą, także muzyka z sześćdziesiąt sekund i oczywiście muzyka z outra wlatuje. Łokieć, trzymajcie się.